A jeszcze takie pytanie odnośnie... Teraz mi uciekło. Dobra, klapnie.
Ja chciałabym tylko ku przestrodze też powiedzieć, jeśli chodzi o zabiegi laserowe czy peelingi.
No ja tylko chciałam... O, właśnie chciałam powiedzieć... O, to chciałam właśnie.
Tak?
Tak.
Ja mówię, żebyś powiedziała, czego nie robić teraz. Tak, to właśnie to moje pytanie.
Tak.
Widzisz, czytasz mi w myślach.
Pamiętajmy, laser. <laughs> To ta energia z
To Kasia, to
Tak, bo ja to
tego
ten,
właśnie chciałam, tak.
słońca dzisiaj.
no, tak. Witamy w Baba Studio Ekspert, Megi i Kasia. Dzisiaj słuchajcie, słoneczny odcinek z dr Kingą Adamską z medistic.
Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Bardzo cieszymy, Kinga, że jesteś z nami kolejny raz, bo to kolejny odcinek z Twoim udziałem. I dzisiaj, Kasia, o czym będziemy rozmawiać?
Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat fotoprotekcji, czyli o wszelakich filtrach fizycznych, czyli mineralnych, chemicznych, dlaczego w ogóle potrzebna jest nam ta ochrona przeciwsłoneczna, po co jest, do czego i po co jest przeznaczona, dlaczego jest tak ważna. O tym wszystkim dzisiaj się dowiecie i o tym wszystkim porozmawiamy dzisiaj z panią doktor.
Zatem Kinga, po prostu dlaczego taka ochrona przed słońcem jest ważna przez cały rok?
Słuchajcie, zanim w ogóle dojdziemy do samego tematu, jakim są te kremy i fotoprotekcja, warto jest, abyśmy powiedzieli sobie o tym, że w ogóle mamy trzy rodzaje promieniowania ultrafioletowego. To mamy promieniowanie UVB i UVA, ponieważ promieniowanie UVC zatrzymywane jest przez warstwę ozonową i ono do nas zupełnie nie dociera. Promieniowanie UVB stanowi 5% całego ultrafioletu, który dociera do nas, do Ziemi. I największe natężenie jest w okresie okołopołudniowym i w naszej szerokości geograficznej tak naprawdę tylko w okresie wiosny i lata, podczas gdy UVA cały dzień, jakby jesteśmy, znaczy nie jakby, tylko jesteśmy narażeni na tą długość fali. I co ważne, UVA przechodzi przez szyby samochodowe, okienne, tak, odpowiada za ten nasz photoaging. W ogóle kremy z filtrem dlatego mają tak ważne zastosowanie, ponieważ one nas chronią również przed występowaniem rumienia, oparzenia, tak? A wiemy, że oparzenie jest znanym już czynnikiem rozwoju nowotworu, jakim jest czerniak, czyli choroba śmiertelna. Również, no tak jak już wspomniałam, ten procesy fotostarzenia oraz no, takiej immunosupresji, czyli tej zmniejszonej odporności. Wiedząc to, musimy pamiętać, że kremy z filtrem stosujemy każdego dnia.
Cały rok.
Cały rok.
Czyli jednymi słowy bardzo mocno wpływa to na starzenie się skóry.
Tak, dlatego że promieniowanie UVA przechodzi głębiej. Ono odpowiada tak naprawdę między innymi za proces starzenia się, tak? To jest nasza przyczyna, między innymi, oczywiście nie mówimy geny, wiek, ale tak jak najbardziej. Teraz, czy w ogóle Wy wiecie, jak stosować kremy z filtrem? Ile? Jak?
No właśnie i teraz jakby teorie, no właśnie też po to jest ten odcinek, bo teorie, słuchajcie, są różne, też jakby robiliśmy research w kontekście tego, jak nakładać krem, jaka to ma być ilość, przede wszystkim jak często, prawda, w zależności jeszcze właśnie jakie są też te rodzaje kremów, bo prawda, są filtry chemiczne i fizyczne.
Tak. I fizyczny. Różnica w tych kremach polega na tym, że filtry fizyczne, one odbijają, tak?
Są jakby lustrem do słońca.
Tak, promieniowanie, a filtry chemiczne, one ją przekształcają, absorbują i przekształcają w ciepło. Dlatego u dzieci absolutnie nie wolno stosować kremów chemicznych, tylko fizyczne, tak?
Chemicznych.
Do dzieci to jest w ogóle dla mnie takie osobne zagadnienie, o którym bym chciała za chwilę Wam powiedzieć, ale jeśli chodzi o prawidłowe stosowanie kremów z filtrem, pamiętajmy, że powinniśmy go nakładać 20 minut przed wyjściem i maksymalnie co 2 godziny. Teraz pytanie ile? Ile, jeśli chodzi o zalecenia?
Mhm.
To jest 30 ml na całe ciało, czyli to jest pokaźna <laughs> objętość,
Tak.
Tak, tak.
siedząc na przykład kilka godzin na przykład nad morzem, tak? Mamy też tak zwaną regułę łyżeczki, czyli na łyżeczka mniej więcej mieści około 5 ml i taka jedna łyżeczka powinna być aplikowana na twarz, skórę głowy i szyję, czy tam kark. Dwie łyżeczki tułów, po jednej łyżeczce na ramię i przedramię każde i dwie łyżeczki na każdą z kończyn dolnych. Czyli widzicie, że ta objętość naprawdę, jadąc na
Tak, jest.
Spora.
wakacje, to nie jest jeden krem z
Tak.
Tak.
I nie jest tylko tak, prawda?
filtrem na rodzinę czteroosobową, tylko to jest spora objętość tych kremów tak naprawdę, nie?
Mhm. Mhm.
Więc to jest bardzo ważne, no, z racji tego, że wiemy, że
Znaczy, jeżeli mają działać, to po prostu musi być ta
tak.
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 ilość, tak? Mhm.
Słuchajcie, jeśli chodzi też o SPF, który jest zawarty w tych kremach, on jest obliczany dla prawidłowej objętości kremu z filtrem
Tak.
Kremu.
nałożone, który jest nakładany na twarz. Czyli jeśli mamy SPF 50, tak, a wiemy, że żaden krem z filtrem nie chroni naszej skóry w 100%.
Tak.
Nie ma takiego filtru.
Tak.
SPF 30 to jest około 96, SPF 50 98% skuteczności, tak? No to jeśli wiemy to i na przykład aplikujemy sobie, tak jak Kasia tutaj wspominałaś, <laughs>
Tylko
3 kropeczki.
maźniemy, no to tak naprawdę ten SPF to jest 1/10 tego, to nie
w ogóle nie działa.
Okej.
działa, to jest w ogóle, to nie jest skuteczne, tak? Więc to jest też warto, żebyśmy pamiętali. Pamiętajmy też o tym, że ten SPF, który mamy, no powiedzmy sobie to jest 30, on nie oznacza to, że my możemy tą skórę poddać 30-krotnie dłuższemu.
Opalaniu się.
Tak, absolutnie nie. To jest tylko dawka promieniowania słonecznego, która wywołuje nam rumień na skórze chronionej. Ona może być 30 razy wyższa, tak?
Mhm.
Pamiętajmy też o tym, żeby unikać promieniowania słonecznego w tych okresach najbardziej słonecznych, czyli w tym okresie około tej godziny 10, wręcz nawet do godziny 15.
15.
Jeśli wejdę w słowo tutaj, ale wspominałaś też o tym, że właśnie UVA przechodzi też przez szyby.
Tak.
Bo to jest mega istotne, dziewczyny, bo teraz większość dziewczyn może sobie pomyśleć, kurde, ja pracuję home office, to po co będą się w ogóle smarować?
Tak, w ogóle nie będę się smarować.
No przecież jestem cały dzień w domu. No właśnie nie, to jest to, co pani doktor mówi, te promienie przechodzą normalnie przez szybę samochodu, przez szybę, która jest obok ciebie w domu i normalnie potrzebujesz ochrony. I to jest mega ważne, słuchajcie.
Co 2 godziny.
Co 2 godziny.
Tym bardziej, że słuchajcie, co z tego, że wy będziecie wydawać kasę na drugie kremy, prawda? Odmładzające, anti-aging z kolagenem i tak dalej, że nie zabezpieczycie buzi przed słońcem, tak? Gdzie to promieniowanie UVA zaraz po prostu tą kolagen i elastynę po prostu rozniesie. Więc to krem z filtrem powinien być waszą najlepszą przyjaciółką.
Dobrze, a pani doktor, jeżeli się właśnie w kierunku dzieci mamy tutaj skłonić.
Ja tylko jeszcze powiem taką ciekawostkę, że tak naprawdę SPF, który w ogóle, o którym możemy mówić, że w jakikolwiek sposób nas chroni, to jest SPF 6.
Mhm. O!
Tak. Ponadto to jest taka ciekawostka, że idąc na przykład już powiedzmy sobie na to morze, tak, typowo słońce, nie ma chmur, pamiętajmy o nakryciu głowy. Dlaczego? Kapelusz z rondlem. Były robione badania i ten nasz kapelusz z rondlem powyżej 7 cm chroni skórę nosa, tak jakby to było SPF 7, tak?
Wow!
Między 2,5 rondel a 7,5 to jest 3, czyli już nie ma ochrony, czyli jak my sobie mamy te takie
Okej.
Okej.
tak naprawdę takie, może nie kowbojskie, ale takie na
Tak, tak.
Z daszkiem takie same.
Justina te kapelusze, że one nie chronią, tak?
No.
A jeśli w ogóle mamy rondel około 2 cm, 2,5, no to
Chronią.
No to już w ogóle.
jest SPF rzędu 1,5, jeśli chodzi o skórę nosa, tak?
Okej.
Okulary przeciwsłoneczne, odzież ochronna. Są teraz dostępne nawet takie płyny, w których można wyprać odzież i
Naprawdę?
I chronią.
tak, i ona chroni nas nawet do 400-krotnie.
Znaczy dziewczyny, ja jestem teraz zaskoczona, ja pierwszy raz o tym
Tak.
Tak, to ja o tym słyszałam już
słyszę.
Tak.
też.
Tak. I to jest, dlatego pamiętajmy, że nie tylko krem z filtrem, tak?
Wow!
Nakrycie głowy, okulary, odzież. Tak samo jeśli już kremujemy.
I okulary atestowane, prawda? Szybki, a nie te za 10 zł w
Oczywiście. Tak.
Tak.
Carrefourze.
Tak. Pamiętajmy w ogóle o smarowaniu małżowin usznych, nosa, grzbiety dłoni.
Tak.
Kark.
Często nos jest, prawda, tak spalony.
Dokładnie. Dokładnie.
I uszy u dzieci właśnie,
U dzieci.
Tak.
I zapominamy o grzbietach rąk i stóp.
prawda? Mhm.
I to jest bardzo, bardzo częste. Zwłaszcza zapominamy u dzieci, dlatego że jak smarujemy dziecko? I ono ucieka. Nie zdążymy go jeszcze rąk, bo jeszcze mama nie smaruj, mama
No bo nie ma czasu. Nie ma czasu, pani doktor.
No, no.
zostaw, fuj, <laughs> albo od razu <laughs> myją.
Tak, tak, tak.
Co ciekawe, w ogóle pamiętać należy o tym też, że woda przepuszcza do 60 cm w głąb.
No dlatego w wodzie się szybko człowiek opala, nie?
Tak.
To jest
Tak.
I też jest takie właśnie złudzenie, jak nad morzem się opalamy, super,
właśnie.
Tak.
wiaterek wieje, a na wieczór jedna wielka purpura i spalona skóra.
Pamiętajcie też, że krem ma być wodooporny, a nie wodoodporny. No nie ma, to jest, nie ma czegoś takiego.
Nie ma czegoś takiego, oczywiście. To pani doktor, a co z tymi dziećmi? Te uszy, pamiętajmy, te grzbiety, te karki u tych dzieci?
Tak, u dzieci jest taka sytuacja, że skóra dziecka w ogóle jest inna niż skóra osoby dorosłej. Ona jest cieńsza, ma mniej melaniny, ma większą utratę wody z naskórka. Ona nie jest dojrzała w ogóle immunologicznie jeszcze, tak?
Mhm.
Dlatego zaleca się, żeby do 6. miesiąca życia dzieci w ogóle nie eksponować na słońce. Powyżej 6. zrobić to miesiąca życia, eksponować ją minimalnie. Jak tylko możemy unikać, to unikajmy, tak?
Mhm.
Stosujmy kremy w sensie filtry ochronne, nie chemiczne, tylko fizyczne, tak? Żeby one tak, żeby odbijały, tak?
Mineralne. Mhm.
Pamiętajmy też o tym. W ogóle, co jest ciekawe, Akademia Amerykańska ma takie, może nie tyle, że zalecenia, tylko w Stanach Zjednoczonych jest tak trudno zarejestrować nowy krem z filtrem, że od 2002 roku nie został tam zaakceptowany żaden nowy krem z filtrem tak naprawdę.
Mm. A skąd ta trudność?
Z tego względu, że FDA traktuje kremy z filtrem jako leki wydawane bez recepty, tak zwane OTC.
Rozumiem.
I
A, okej.
Mhm.
aby on był dopuszczony, musi być na pewno bezpieczny, tak?
Mhm.
Być skuteczny, no i co najważniejsze, udowodnić to, że się substancja nie wchłania przez skórę. No i z tego względu właściwie od 20 lat żaden
Okej.
Wow.
nowy preparat nie został zarejestrowany.
Okej, ale dobrze, wróćmy do tych filtrów, czyli załóżmy, idziemy do pracy, pracujemy w plenerze, tak, chcemy być pomalowane, czyli co, nakładamy sobie łyżkę
Mhm. Mhm. 20 minut przed nakładamy sobie łyżeczkę.
przed, oczywiście nakładamy, tak, łyżeczkę, po 20 minutach dopiero nakładamy,
Tak. Ale my mówimy tylko o
O twarzy.
tylko mówimy o twarzy, tak,
twarzy, bo jeśli mamy jeszcze dłonie albo krótki rękawek, czy jakaś bluzeczka na ramkach, no to kolejne <laughs> łyżeczki tak naprawdę.
tak, to również, Tak. Jasne, ale tutaj jakby chodziło mi bardziej właśnie pod make-up, że po prostu jesteśmy przed pracą, ale pracujemy właśnie w plenerze czy gdziekolwiek, czyli chronimy tą skórę przed słońcem, czyli najpierw właśnie tą łyżeczkę 20 minut przed,
Tak. Dokładnie.
później się malujemy, tak? I teraz co jaki czas musimy to powtarzać w ciągu dnia?
Co
Co 2
Co
2 godziny.
godziny.
2 godziny, okej.
Regularnie, tak naprawdę to wytyczne nasze polskie mówią o tym, że co 2 godziny to jest maksymalny okres, tak?
Okej.
No, nie możemy się porównywać siedząc w cieniu, a siedząc w pełnym słońcu, tak? Czyli jakby
Oczywiście.
Jasne.
jesteśmy w cieniu, te co 2 godziny powinno być wystarczające, ale ono nie będzie wystarczające, jeśli będziemy w pełnym
W pełnym słońcu.
W słońcu, pewnie.
słońcu, na przykład, tak jak mówię, na plaży, gdzie jeszcze promieniowanie się odbija od tafli wody.
Często też jakby warto w sumie obalić taki mit. Dużo informacji w internecie jest. Kasia, ty też chyba na to się natknęłaś, że te faktory, tak, czyli te SPF-y, po prostu dziewczyny sobie na przykład dodają.
Tak.
Nie, to jest absolutnie, tego
A to się nie dodaje.
A to się nie dodaje.
się nie dodaje, to się nie sumuje, nie ma czegoś takiego, że stosujemy SPF 20 czy tam 30 w okolice rąk, 15 w okolice kończyn dolnych, a na twarz położymy SPF 15, 30 i mamy 45.
Tak.
Absolutnie nie.
Dokładnie.
Absolutnie.
A jeszcze, pani doktor, jeśli chodzi o ten makijaż, na przykład stosuję sobie osobiście akurat krem, który ma SPF 15, aczkolwiek jest to mineralny, więc on ma trochę inny przelicznik, no bo odbija mi to światło i faktycznie no, sporo go nakładam pod ten makijaż, ale dodatkowo jeszcze dokładam sobie mój podkład, to jest krem BB, który ma SPF
Mhm. Mhm.
Również.
42.
Mhm.
No i teraz pytanie, czy właśnie, co to mnie jeszcze jakby dodatkowo chroni, czy w ogóle to SPF w podkładach w ogóle nie mają takiego znaczenia jak typowe kremy?
Czy to nie ma znaczenia?
To znaczy, ja zalecam zawsze...
Znaczy, bo ja tu nie mówię o sumowaniu tej liczby, tylko
Nie, no sumować to absolutnie...
Tak.
czy to dodatkowo mnie chroni taki podkład, bo też dziewczyny o to pytają czasem, czy jeżeli na przykład, nie wiem, czy nasza Agnieszka, operator, nie zapytała nas o to, że jeżeli jej właśnie podkład ma SPF ileś, to czy ona potrzebuje jeszcze kremu z filtrem pod
Tak.
Znaczy teoretycznie, jeśli mamy ten krem z filtrem, ten filtr wbudowany w dany produkt, no to on jest obecny.
spód? Produkt? Okej.
Tylko pamiętajmy też to, że ja nie wiem, czy pani operator stosuje na twarz łyżeczkę odpowiednią objętość.
No właśnie, bo to jest... Czyli to, tak, czyli to jest nasza odpowiedź na pytanie, no nie, czyli krem to jest krem.
SPF 15 czy 30, który jest wbudowany w ten fluid
Fluid?
Fluid.
Mhm,
podkład,
Tak.
tak.
tak, jest dla objętości 2 mg na centymetr kwadratowy.
Jeśli nie ma tego,
Dokładnie.
To on nie
to
To nie będzie
będzie tak
on chroni, tak jak
funkcjonował.
chronił.
powiedzieliśmy, 1/4, 1/2 wartość jest krem z filtrem.
Czyli wracamy do początku pytania. Tak, krem musimy mieć.
<laughs> Tak, krem
Dziękuję bardzo. O to chodzi.
Jeżeli nie wiesz, jak go obsługiwać, to nakładaj krem.
na łyżeczkę.
Na łyżeczkę, tak. Tak, ale to słuchajcie, no właśnie, bo my się tak zawsze cieszymy, nie, z tych podkładów, że mają takie wysokie SPF, a tu się okazuje, że to faktycznie no nie ma przełożenia. Tak czy siak musimy użyć kremu, który ma odpowiedni filtr, żeby nas zabezpieczyć w odpowiedniej ilości tego kremu, oczywiście na tej twarzy.
Dokładnie.
Mhm.
Pamiętajmy też to, że te kremy z filtrem również są bardzo istotne dla osób, które cierpią z powodu na przykład jakichś chorób dermatologicznych, które pod wpływem słońca są też dokładnie, które osoby, które stosują, czy nawet zaostrzane, nawet nie tyle aktywowane, co mogą mieć zaostrzane, ale też osoby, które stosują na przykład leki przeciwbólowe w ciągu dnia, kiedy jest słonecznie, a przyjmują na przykład niesteroidowe leki przeciwzapalne, nie wiem, naproxen, bo nas boli łokieć, bo nas boli kolano, czy na przykład ibuprom, nurofen, to są...
Aktywowane. Mhm. Mhm. To nie wolno się wystawiać na słońce.
Nie, absolutnie
Tak.
O Jezus, to dobrze, bo ja często biorę.
nie. <laughs>
<laughs> To dobrze,
Ale to tak
Nie,
się nie wystawiam na
samo jest
nie powinniśmy, absolutnie nie powinniśmy, powinniśmy o
słońce.
używanie perfumów.
tym pamiętać.
To bardzo widać u dojrzałych kobiet, że psikałeś
Tak, tak,
Że mają plamę
perfumami na
tak.
tutaj gdzieś, nie?
słońce i ta skóra jest tutaj spalona taka po prostu.
Dokładnie, bądź są takie zacieki, to się tak nazywa dokładnie
Tak.
Aha, okej.
berlock dermatitis czy dermatitis, to zależy czy z języka angielskiego, czy nie. I to jest charakterystycznie, aż tak jak nam spływał po prostu perfum, tak się dokładnie robi przebarwienie.
Tak.
Rany. Dobrze, a pani doktor, ja mam jeszcze pytanie. Jakie kremy teraz na pewno powinny zostać usunięte z kosmetyczki? Na pewno retinol, prawda? Kremy z retinolem.
Tak, z tego względu, że retinol, on nie jest tak naprawdę, w ogóle retinoidy, czyli jaka cała ta grupa, jeśli chodzi o pochodne witaminy A, ona nie działa fototoksycznie, tak?
Grupa. Mhm.
Tylko ona uwrażliwia też, może
Rozumiem.
Czyli podrażni skórę.
uwrażliwiać poniekąd też tą skórę, tak? Może doprowadzać, że ta skóra jest cieńsza, tak?
Mhm.
My musimy pamiętać o tym, że nie unikamy tylko substancji, które stricte mają napis fototoksyczne, fotoalergiczne, tylko też co te, które gdzieś, może tak powiem, w reakcjach krzyżowych, może tak to ujmę, gdzieś mogą doprowadzać do występowania jakichś w konsekwencji dalszych, na przykład przebarwień, tak? Bo to jest temat, który przebarwienie łatwo wyjdzie, w sensie łatwo do niego dojdzie,
Mhm.
Dojdzie.
no ale cofa się tak naprawdę wręcz niekiedy latami.
Mhm.
To tak jak mamy na przykład ostudę.
Wiem coś na ten temat?
Dokładnie, no to są takie sytuacje, które pod wpływem hormonów dochodzi do przebarwienia.
Tak.
No i w pewnym momencie chcemy się tego pozbyć, a to już tak łatwo
Mhm. Tak
No jest
się...
łatwo.
bardzo trudny proces, bardzo trudny.
<laughs> Dokładnie.
A jeszcze?
I też, poczekaj jeszcze, odnośnie tych przebarwień, dziewczyny, słuchajcie, realizowałyśmy właśnie z doktor Kingą Adamską na jesień odcinek właśnie, co się dzieje ze skórą po lecie.
Tak? Mhm. O przebarwieniach.
Między innymi był poruszany właśnie temat o przebarwieniach, także tutaj odsyłamy linka do tego odcinka, więc koniecznie też obejrzyjcie, może też jako trochę przestrogę.
Tak.
Mhm. W jaki sposób się chronić i czego nie robić. I tak, to jest jak najbardziej przydatny odcinek. Nawet teraz idzie lato, ale jak najbardziej obejrzyjcie. Dobrze, a pani doktor, bo to jeszcze mi się nasuwa jedno pytanie, bo jakie kremy, czego nie stosować, to już wiemy, a teraz jeszcze jakie zabiegi, bo też dziewczyny w ogóle nie wiedzą, czy kwasy mogą, czy peelingi mocniejsze, czego się na pewno teraz nie wolno, tak.
Nie zawsze trafiają w dobre ręce,
Mhm.
Słuchajcie, a więc sytuacja wygląda tak, że nie mówimy nie wszystkim peelingom. To nie jest tak. No, nie możemy porównywać peelingu na przykład migdałowego czy kwasu migdałowego, tak, do pirogronowego. To są zupełnie inne poziomy, na których one działają. Tak jak na przykład migdałowy czy mlekowy możemy wykonać, tak na przykład pirogronowy czy glikolowy, no absolutnie tak naprawdę nie powinniśmy.
Już nie.
Mimo tutaj chęci pacjentki, która będzie nam mówić, że ona się będzie smarować, wiemy, tak, wiemy, że przechodzi UVA przez szyby, tak?
że będzie siedzieć w domu.
Mhm.
Wiemy też, że nie ma filtra, który chroni w 100%, czyli nawet jeśli mimo najszczerszych chęci pacjentki, nawet jeśli my jej wierzymy, że ona to będzie robić, to i tak, dokładnie, <laughs> to i tak wiemy, że ten proces tak naprawdę gojenia się nie będzie prawidłowy.
Oczywiście. Same chęci nie wystarczą.
Tak samo w zabiegach laserowych. Jeśli my chcemy pobudzić skórę do gojenia, tak? My ją chcemy najpierw uszkodzić, czyli już jej płaszcz i tutaj możliwości regeneracyjne są obniżone i my dodamy do tego promieniowanie ultrafioletowe, gdzie wiemy już od samego początku UVA, UVB właściwości uszkadzające, tak, rumień, oparzenia, fotostarzenie, no to po raz kolejny, mimo że ona bardzo będzie na nas naciskać, napierać, będzie tutaj nawet się meldować, że będzie nawet pisać SMS-a co te 2 godziny, że ona się smaruje, to i tak ten proces gojenia nie będzie prawidłowy i dojdzie do rozwoju przebarwień.
Mhm. Czyli odpowiedzialny pacjent i odpowiedzialny lekarz czy kosmetyczka nie będzie po prostu Mhm.
Może być niewystarczający, mimo tutaj mówię najszczerszych chęci i nawet bliskiego kontaktu, jeśli chodzi o relacje w momencie gojenia się z nim.
Tak. Czyli po prostu nie robić, nie wykonywać tego typu zabiegów już teraz.
Nie, absolutnie.
I to tak myślę, że już od końca lutego, prawda? Już marzec jak się pojawia, jest raczej duże słońce.
Tak.
Może nie w tym roku, ale jak pamiętam poprzednie lata.
Tak.
Czyli już od marca właściwie trzeba by wyłączyć tego typu zabiegi.
Myślę, że powinniśmy pamiętać o tym, że jesień, zima to jest okres, kiedy my się przygotowujemy do lata, albo po nim się
To jest okres optymalny.
Regenerujemy?
regenerujemy, a nie w momencie, kiedy jesteśmy 2-3 tygodnie przed wyjazdem gdzieś
Regenerujemy.
A to takie też pytanie to, a co można? Co na przykład pani by mogła zaproponować?
możemy wykonywać zabiegi w postaci na przykład właśnie kwasów, tak jak wspomniałam, tak, tych lżejszych, tych powierzchownych.
Lekkich.
Mhm.
Możemy wykonywać mezoterapię, możemy wykonywać dermapen. Jest dużo tych zabiegów tak naprawdę, które można wykonywać cały rok, tak? Bez ryzyka, znaczy zawsze jest ryzyko, tak? No bo zawsze uszkadzamy tą skórę, ale oczywiście z mniejszym prawdopodobieństwem wystąpienia powikłania w postaci przebarwień, które są później tak trudne do
No bo to jest jakiś jednak zabieg, tak? Mhm.
Do usunięcia.
usunięcia, ponieważ na jednej wizycie, czy nawet na dwóch wizytach tak naprawdę nie sposób się ich pozbyć i zregenerować tej skóry do...
Pozbyć. Nie, nie, na jednej się nie pozbędziecie.
Także tak,
To jest proces, tak?
Tak.
W dermatologii niestety bardzo często jest tak, że łatwo się coś pojawia
A trudno znika.
i tak jest bardzo często.
Tak, znaczy myślę, że temat został wyczerpany.
reasumując, oczywiście kochajmy słońce, bo my kobiety kochamy brąz.
Znaczy witamina D jest bardzo...
Kochajmy mądrze.
Kochajmy mądrze witaminę D, która daje nam dużo energii, ale robimy to z głową.
Tak.
I krem z filtrem jest naszą najlepszą przyjaciółką.
Tak.
Dokładnie.
Oczywiście. Dobrze, słuchajcie dziewczyny, to my jeszcze raz odsyłamy do tego odcinka z przebarwieniami, będzie podlinkowany. Tymczasem bardzo serdecznie dziękujemy za udział w naszym wywiadzie dzisiejszym. Dziękuję pani doktor.
Dziękuję.
Dzięki Madziu.
Dziękujemy.
A was zapraszam do subskrybowania naszego kanału i do kolejnych odcinków.
I kremujcie się, dziewczyny.
Co 2 godziny.
<laughs> Godziny.
Pa!